Siema widzowie, dzisiaj mam dla was naprawdę mocne newsy, bo to, co Roblox ostatnio odwalił, to jest wielka tragedia. Zaczniemy sobie od tego, że Floryda oficjalnie pozwała Robloxa i aż do tego, że Roblox chce usunąć odznaki z profilu na Robloxie, ale przed startem widzicie osobę na ekranie, która wygrała 400 Robuxów i w tym filmie do wygrania jest dodanie do znajomych, bo dawno nie było. I aby znaleźć się w moich znajomych na Robloxie, wystarczy zostawić suba i łapkę w górę i oglądać film do końca i napisać swoją nazwę z Robloxa w komentarzu. Dobra, ja już dalej nie przedłużam i lecimy z filmem. Dobra, nasz pierwszy news na sam początek jest niestety zły, bo wygląda na to, że Floryda oficjalnie pozwała Robloxa. Prokurator generalny stanu Floryda opublikował wpis na Twitterze, w którym poinformował, że w związku z trwającym dochodzeniem dotyczącym przestępstw wobec nieletnich, złożyli oni pozew przeciwko Robloxowi za rzekome wprowadzanie w błąd w kwestii bezpieczeństwa dzieci na platformie. I szczerze mówiąc, mnie to w ogóle nie dziwi. Przypomnę tylko, że wcześniej Floryda prowadziła już dochodzenie cywilne, a potem sprawa została eskalowana i firma została objęta dochodzeniem karnym, o czym też było głośno w mediach. Więc ten pozew wygląda raczej jak kolejny krok w całej tej sprawie, a nie coś zupełnie niespodziewanego. Z tego, co wynika z informacji udostępnionych przez prokuratora generalnego, Roblox ma być oskarżany o to, że publicznie deklarował wysoki poziom ochrony dzieci, a jednocześnie, według śledczych, nie reagował wystarczająco skutecznie na realne zagrożenia pojawiające się na platformie. I właśnie to ma być głównym powodem pozwu. Cała sytuacja jest bardzo poważna i może mieć ogromne konsekwencje dla Robloxa. Zwłaszcza, że to już kolejna sprawa tego typu w USA. Jestem bardzo ciekaw, jak firma się do tego odniesie i co z tego wyniknie. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy waszym zdaniem Roblox faktycznie zawalił sprawę? Czy to już przesada ze strony władz? Kolejny nasz news jest po prostu bardzo tragiczny i nic dziwnego, że ludzie są tym mocno zażenowani. Chodzi o to, że w 2026 roku, po niemal 20 latach, Roblox planuje usunąć oficjalne odznaki Robloxa z profili użytkowników. Jeśli nie do końca pamiętacie, o jakie odznaki chodzi, to są to te klasyczne badge widoczne na profilu. Symbole bycia starym graczem, członkiem Builder Clubu, czy po prostu częścią historii platformy. Na forum deweloperskim Roblox podał powód tej decyzji i, mówiąc wprost, tłumaczy się tym, że odznaki nie odzwierciedlają już sposobu, w jaki gracze wyrażają siebie dzisiaj, oraz że ich usunięcie ma zrobić miejsce na nowe, bardziej efektywne funkcje profilu. Tylko że społeczność kompletnie tego nie kupuje. Reakcja graczy jest bardzo negatywna. Komentarze są pełne rozczarowania, złości i poczucia, że Roblox po raz kolejny usuwa coś, co miało realną wartość sentymentalną. I szczerze, w ogóle się temu nie dziwię. Te odznaki były nie do zdobycia ponownie, więc dla wielu osób były dowodem stażu i czymś, z czego można było być dumnym.
Na szczęście warto zaznaczyć jedno. Odznaki z gier, weryfikacji konta oraz odznaki administratorów nie zostaną usunięte. Mimo to dla wielu starszych graczy to kolejny sygnał, że Roblox coraz bardziej odcina się od własnej historii. Tak szczerze, nasz kolejny news jest naprawdę ciekawy, bo wygląda na to, że Rosja może pójść o krok dalej po zbanowaniu Robloxa. Jak dobrze pamiętacie, niedawno Roblox został oficjalnie zablokowany w Rosji, ale na tym temat się nie kończy. Pojawiły się informacje, że rosyjskie władze rozważają stworzenie własnej wersji Robloxa, czyli lokalnego odpowiednika tej platformy. Z doniesień wynika, że cała sytuacja zaczęła się po tym, jak Kreml miał otrzymać falę wiadomości od dzieci i młodzieży, które były naprawdę wkurzone wprowadzonym zakazem. Te informacje zostały potwierdzone przez rzecznika prezydenta Rosji, Dmitrija Pieskowa, co nadaje całej sprawie sporo wiarygodności. Dodatkowo sekretarz Izby Obywatelskiej Rosji miał powiedzieć, że państwo powinno jak najszybciej stworzyć własną platformę, ponieważ, cytując, chcą szanować opinie i potrzeby dzieci. I szczerze mówiąc, wcale bym się nie zdziwił, gdyby Rosja faktycznie spróbowała zrobić coś w tym stylu. Już wcześniej widzieliśmy podobne ruchy, gdzie po banach zachodnich platform powstawały lokalne zamienniki. Pytanie tylko, czy taki rosyjski Roblox byłby w stanie realnie zastąpić oryginał i czy ktokolwiek poza Rosją w ogóle chciałby z niego korzystać. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem taki projekt ma jakikolwiek sens. I to by były już wszystkie newsy na dziś. Dzięki, że zostaliście do końca. I pamiętajcie również o konkursie. Dobra, ja się już z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmie.